Cuchnęło. Cuchnęło jak w garbarni, tylko inaczej, jakby ktoś zamarynował własne ekskrementy w beczce, przez dwadzieścia lat je kisił, a potem zagotował. Ten zapach nie był już tylko zapachem, to była materia, lepka mgła, która oblepiała oczy, zatykając gardło i wciskając się do trzewi. Korytarz ciągnął się bez końca. Ściany były nasiąknięte wilgocią, ale gdy dotknąłem ich dłonią, poczułem coś, co nie miało prawa istnieć. Skóra. Prawdziwa ludzka skóra, rozciągnięta i zszyta w długie pasy, tętniąca pod palcami, jakby żyła. Beczki stały w rządzie, jak trumny ustawione dla procesji, tylko że zamiast krzyży pokrywały je odciski paznokci, głębokie, krwawe rowki. Jedna z nich drgnęła i zrozumiałem, że coś w środku wciąż się porusza. Metaliczny zgrzyt. Pokrywa uchyla się. Najpierw dłoń nabrzmiała, rozdarta, z palcami powykręcanymi jak korzenie. Potem głowa ulepiona z fekaliów, mięsa i włosów, które nie miały prawa rosnąć, a jednak rosły, wijąc się jak pędy chwastów. Z oczu sączyła się brunatna maź, a bulgoczące usta wypluły strzępy języka, które zwisały jak robaki. Kiedy chciałem uciec, podłoga zaczęła falować. Nie była już betonem, tylko mięśniem drgającym i kurczącym się pod moimi butami. Spróbowałem podnieść nogę, ale nie mogłem. Coś chwyciło mnie za kostkę od spodu. Spojrzałem w dół. Z samej podłogi wyrastały dłonie zlepione z kału i zębów. Ich paznokcie wwiercały się w moją skórę, rozdzierając ją na żywca. Zakrzyczałem, ale krzyk nie wydostał się z gardła, bo wtedy poczułem, że coś wpycha mi się do ust. Śliskie, gęste, o smaku żółci i gnicia. To był język, nie mój. Język, który wpełzał do środka i wił się aż do krtani. Wtedy zobaczyłem go. W głębi korytarza, ponad migoczącym światłem jarzeniówki, stało coś, co wyglądało jak olbrzymia kula mięsa. Falująca, nasiąknięta smrodem, złożona z tysięcy przeżutych, zmielonych szczątków. Każdy fragment pulsował, jakby w środku wciąż żyły organy. I nagle zrozumiałem. To nie były zwykłe beczki.
To była hodowla. Hodowla jednego, ostatecznego tworu, który przybrał kształt groteskowej potrawy. Wypaczony, obrzydliwy falafel, ulepiony nie z ciecierzycy, lecz z ludzi. Zbliżał się, toczył po mięśniowej podłodze, a jego powierzchnia otwierała się w setkach ust, które szeptały. Zjedz mnie! Zjedz mnie! Zjedz mnie! Ostatnie, co pamiętam, to że zapach całkowicie mnie wypełnił, a gdy spojrzałem na swoje dłonie, były już tylko masą, składnikiem.